Zobaczymy, co tu jest w środku. O, to jest dla Nikusi wszystko. Co? No.
Α,
Książeczka o Królewnie Śnieżce. Tu się zaczyna. Ach, piękna książeczka. Co? Widzisz? Piękna książeczka. Śliczna. Zobaczymy, co jeszcze jest w środku. Tutaj. Co? Co tu jeszcze jest? Rajstopki różne, tak? Piękne rajstopki w kwiatuszki, w kropeczki. Tutaj otworzymy.
Μου τα βάλει μαμά αυτά. Ναι, γιατί δεν ξέρει το παιδί μου τα βάλει.
Tu. Tu. Kwiatuszki, serduszka. Ach, do włosków piękne. Tu następna książeczka dla Nikuni. Ach, śpi tutaj, widzisz? Śpi dziewczynka mała. Mama tu śpi, może i tak. No. O, później zobaczymy książeczkę. Co jeszcze mamy? Tu jakaś książeczka jest taka duża. Wow! O zwierzątkach chyba. Zobacz, ile jest zwierzątek różnych. Och, kurki są. Pieski. Świnki. Wow! O tu. Mini! Mini tu jest! Pudełeczko. I co tam jest w środku? Ach! Opaska na włosy. Tak. To są małe magnesiki, śliczne. Śliczne, widzisz, taki aniołek malutki magnesik? To się przyczepia na lodówkę, wiesz? To są takie magnesiki. Do włos do środka. Tak. Mini pudełeczko, Nikunia, śliczne. Mini to jest. Tu są różne ubranka, zaraz zobaczymy. Ach, co to torebeczka jest? Nikuni, torebeczka. Wow. Wow. Taki naszyjnik dla Dominiki, na szyję, korale. Korale na szyję, poczekaj, zaraz założymy.
Mama.
Mama, to jest dla Nikusi. To jest dla dzieci. Dzieci takie noszą. Widzisz, jakie śliczne serduszka? Zaczekaj, bo zaraz zepsujesz. Achu, założymy?
Mama.
Mama założy. No to masz, założymy. Nie, no to później założymy. Mama najpierw założy, a później Dominika. Co jeszcze mamy?
O, jeszcze jedna książeczka. A! Tak? Piękna. Zobacz, jakie zwierzątka. Ach, i tu tyle zwierzątek w lesie. Króliczek, ptaszki. Wow. Ach, widzisz? A co jeszcze? Co tutaj jeszcze jest? Buciki piękne dla Nikuli, buciki takie piękne, co? Ciapy to są, tak? Później założymy. Ach, a co ja tu mam torebkę? Kto to jest? No co? Otworzyć? To jest taka torebka. Widzisz, mięciutka, że można też na niej spać. Bo jest taka mięciutka, główkę połóż. Zobacz, jaka jest mięciutka, widzisz? I tu jest Mini. Mini to jest, Niuniu. Wow. Tak? I ubranka różne są. A tutaj zobaczymy, jakie są prezenty jeszcze, oprócz ubranek. Ach! Co to, Nikusiu? Wow! Skrzydełka dla Dominiki. Dla Dominiki skrzydełka i różdżka zaczarowana z motylkiem. A, czary mary, jak będziesz robiła? Czary mary Dominika będzie robiła. Tak! I zaczarowała. Czary mary. Zrób tacie czary mary. Czary mary. Pak! <laughs> Tak?
Ωραίο, μπράβο.
I co jeszcze tu mamy? Jakie mamy jeszcze prezenty?
Ναι.
Baba, wow, prezenty! A tu są jakieś wędliny. Poczekaj, zaraz zobaczymy jeszcze. Gdzie tu są jakieś jeszcze prezenty, Nikusiu?
Chodź,
Chodź, mam tutaj jeszcze, znalazłam Dominika. Mam. Dominika, zobacz, jakie ładne są te kredeczki. Widzisz, to są kredki, będziesz rysowała, zobacz. Ach, co będziesz robiła?
A, O.
A, O będziesz pisała, tak? Później, no to weźmiemy zaraz kartkę i Dominika będzie pisała kredkami. A tu są trzy małe, śliczne książeczki. No, odwrotnie. Tu, tak, pięknie. To i to. Odwrotnie. O tak, zobacz. I trzecia książeczka. O piesku.
Widzisz?
No.
No. A tu jeszcze mamy Nikusia, zobacz, puzzle. Takie puzzle, które się będziesz z mamą oglądać, tak? Kto przysłał prezenty? Babcia. Tak? Powiedz.
Dziadzio.
Dziadzio.
Tata.
Ciapcia, babcia. Jeszcze przysłała ciocia Aga.
Aga.
I Daria.
Daria.
No. Powiedz dziękuję. Brawo.
Τέλος.
Teraz.